Cześć, ja jestem Oliwier. Dzisiaj ja mam takie jedzenia. Upatrzcie. To ja nie mam no lody, no nie mam chicken, nie mam apple, nie mam karety, nie mam pizzy i nie mam ciastka chyba. To otwieramy i pokażę Wam, co mamy. Okej, to o, musimy też to zbudować? Nie. To mamy ciastka. Up. I lody muszą być zbudowane. Tu mamy lody. O, to musi być zbudowane. Tu mamy chicken. Tu mamy rybę. Tu mamy banana. Tu mamy kubek. Są dużo tych. Ech, mamy karet. E. Co jeszcze ma? Mamy rogary. Mamy jeszcze czekoladki. Mamy pieniążki. I mamy dwa pipsa i jeszcze dwa apel. Trochę musieli być budowane i są budowane, ale nie wiem, jak to zbuduje i to. To nie wiem, nie, to nie, to nie ma karet jeszcze jedno i nie ma tego, tego co lot musi mieć. Jeszcze mam koszyk, to pokażę wszystkie.
Wszystko ja się nie mieszczą. Ale nie są się chyba wszystkie małe rzeczy. Skoro co, co mi będzie potrzebne, to te, to, to te wszystkie jedzenia, bo ja mogę zbudować jakiś sklep jedzami i jedzeniem. Będziesz miał pieniążki, czekoladki, będziesz miał wszystko. Nawet i ten chicken, nawet nie wiem, co muszę powiedzieć, to mój ten mój ulubiony rzecz to ten chicken i ten te czekoladka i chyba pizza. To te są trzy moje ulubione rzeczy. Ja kupiłem to, to ja nie miałem te jedzenia, ale mów, napisajcie u mój koment, jakie lubicie jedzenie. To moje tylko są tylko trzy. Jeden, dwa, trzy. Już koniec. Nie, najpierw musicie mi dać like i, po, i teraz kończę. Pa, pa!